Niech pan takich plotek już nie, nie, tutaj nie mówi, bo pan straszne plotki mówi, nieprawdę pan
I to już jest nieładnie, proszę pana.
Co, ten chłopak ma osiemdziesiąt lat, albo ja mam osiemdziesiąt, albo jeszcze tamten ma osiemdziesiąt, co pan gada tak?
Ja rozumiem, natomiast ja nie wiem, ja się nie znam na... Ja, się, ja życzę pani, żeby, jak, żeby pani jak najdłużej żyła, bo tak, bo darzę miłosierdziem każdego człowieka.
Pan mówi, że tu, ten, że tu jest dużo ludzi osiemdziesięciolatków.
Odzywa to prowokator,
Nie ma
Wojtas jeden dwa.
chodzi i zaczepia ludzi.
osiemdziesięciu lat.
Nie zaczepiam! Nie zac... Niezależna...
Ale za to są mądrzy i
Powiedz, ile ci płacą.
Co, co się stało? Co się stało?
doświadczeni.
Niezależna telewizja Ino T V.
No i co, o co chodzi w tym?
Nagrywamy, nagrywamy protest, który się odbywa pod, tele, pod gmachem telewizji publicznej.
No, no i co? I, i co? To jest bardzo złe?
To niech pan sobie pójdzie, nagrywa pod swoją telewizję.
Yy, nie funkcjonuje, czy coś tam, coś tam.
Ale ja, ja darzę, darzę
No, a nie
Dobra.
sympatią telewizję polską.
Obiektywny pan jesteś obiektywny?
Oczywiście, że tak. Ja darzę sympatią telewizję polską. Właśnie jestem z ramienia... Y...
Dobra, to przepraszam.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
To po co pan prowokuje jakieś niepotrzebne?
Jak ja nie prowokuję?